Poznaj osiedle Rząska, nowoczesne osiedle domów blisko Krakowa. Zamieszkaj tylko 2 minuty od dzielnicy Bronowice. To kameralna inwestycja 12 wyjątkowo funkcjonalnych mieszkań w zabudowie szeregowej, każde z własnym ogrodem i miejscem postojowym w cenie domu. Żyj w nowoczesnym stylu na osiedlu Rząska. Co wyróżnia naszą inwestycję? Funkcjonalny układ pomieszczeń, dwie pełne kondygnacje bez skosów, przestronny komfortowy salon z jadalnią i aneksem kuchennym. Duże przeszklenia w salonie, główna sypialnia z własną garderobą, dwa bliźniacze pokoje idealne dla rodzeństwa lub dodatkowy pokój na Twoje biuro oraz dwie łazienki. A dla tych, którzy cenią sobie dodatkową przestrzeń, możliwość adaptacji poddasza. Odkryj życie pełne możliwości na osiedlu Rząska blisko Krakowa. Zapytaj o dostępne domy. Osiedlerząska.pl.